No i znowu siema, widzowie. Znowu y, jesteśmy już w trzecim odcinku z tej serii. Y, I w sumie ostatnim z pierwszego etapu, czyli z startu. Mm, a już czwarty etap to będzie rozwinięcie się. E, Czwarty etap i czwarty odcinek. Y, I podróżowanie. Zwiedzimy sobie na pewno potem to, mm, nowy biom i jakieś nowe struktury, no bo żelaza nam naprawdę wystarczy y, na długo. A więc tego żelaza aż tyle nie potrzebujemy, no bo jak widzicie, już mamy wszystkie ity y, praktycznie. No tak, już mamy wszystkie ity teraz. Y, no i tylko sobie zrobię jeszcze tarczę, kilo. Aha, nie mam drewna, no to zaraz zrobię tarczę. To kolejny kilof, bo ten mi się niszczy. Aha, nie mam patyków czy coś. Dobra, no to tu już mogę w sumie te piece zniszczyć, bo już to mi wystarczy. No i teraz tylko trafić do tej wody. Dobra. Nie no, świetny seed, naprawdę. Dobra, teraz już w sumie nawet w tym odcinku już będziemy mieli to rozwinięcie się, a nie jeszcze start, bo... No dobra, czyli tak, dwa odcinki były na start i teraz będzie już więcej odcinków na rozwinięcie się, nie? No bo chcę zdobyć już jakieś w tym całym rozwinięciu się diaksity, no i jakby no te, ta seria tak średnio będzie miała koniec. No ale bar- no będzie po prostu bardzo długo trwała, nie? O to mi chodzi. No bo będzie miała koniec, bo no nie będę robił serii niekończącej się, nie? Bo to będzie bez sensu. Ale ogólnie to jest po prostu ser- seria z survivala. Mm, okej. A właśnie, już mogę zdjąć te buty. Uff, ja nie mogę. Jest tak pięknie. Dobra. Mm. Zbierzmy sobie sadzonkę. Albo nie. I tak potem pewnie znajdziemy jeszcze gdzieś tam biom. Nie chodzi mi, że tam, tylko gdzieś dalej, nie? E, ciekawe, mm, czy znajdziemy w tym odcinku jeszcze jakąś strukturę, bo w sumie na tym mi najbardziej zależy. Chyba że od razu wbijemy do Netheru, bo w sumie jest to jakiś plan.
Nie. A może? Nie, bo od razu zginę jak zawsze w sumie. Jak zawsze, kiedy wchodzę do Netheru. A, więc... Mm. Pierwszy ogarnijmy. To to jednak jest takie coś jak rozwinięcie się. Dobra, pozbierajmy sobie przy okazji trochę więcej mięska, bo w sumie też się nam mocno przyda, bo już trochę mało go mamy. Dobra, tyle wystarczy na razie. Jeszcze potem na pewno spotkamy świnie albo krowy, albo nie wiem, owce. Ale owce w sumie najmniej jedzenia dają. Owce w sumie to są tak praktycznie tylko na start gry, jak nie znalazłeś wioski, żeby stworzyć łóżko, nie? I to w, w sumie tyle. A, no i jeszcze można zrobić automatyczną farmę jakiejś wełny, ale moim zdaniem po co to komu? Dobra, jest jakaś kopalnia, oby była dużo, oby się tylko wydawało na małą. No nie wiem, nie przekonam się, jak nie zobaczę. Nie. No ale czy musi być akurat zawsze podwodna jakaś kopalnia? Czemu te najlepsze kopalnie to są te podwodne kopalnie? Żegnaj starcze. Płynę teraz rozwinąć się. Jak to w ogóle brzmi, nie? Dobra, ale mamy jakąś, moim zdaniem, chyba dobrego cave'a. Mm, w ogóle, jak już ogarniemy sobie e, takie dobre ity, nie? To zbudujemy pewnie jakąś bazę. No bo jednak to, e, chcę z tego zrobić serię, nie? A więc... E, no jakby nie ma sensu skończyć to na kilku odcinkach, chyba że zginę. A, a nie będę miał żadnego spawn pointa ani nic. Dobra, ale mam pomysł. Kiedy po prostu będę ginąć, to szybko biorę łóżko i ten. Ej! Takie kopalnie są zawsze O P. Chyba. A może nie. Mm, dajmy tej kopalni szansę. Chyba. Ała.
Ja nawet nie wiem, co jest czym, nic nie widzę. No, zabiłem właśnie mojego pierwszego moba. No, proszę was. Chciałem na niego dripstone'a szczerze zrzucić, ale niech będzie już tak. No błagam was! Czemu każdy, każdy mob to zombiak? No wiem, że niby fajnie, no bo zombiaki są mega nuby itp, ale... Ale są mega denerwujące. O wow, no! Polecam. X D? Mi się wydaje normalnie, jakbym miał jakieś cheaty przecież. Wy co widzicie? X D. Co to był dripstone? Mogłem zginąć totalnie na hita. Ja myślałem, że nie zginę, bo i tak to taka wysokość, że nie powinienem, ale to był dripstone. Tam jest chyba woda. Czy ja tam doskoczę? No zapomniałem. Wziąłem przecież specjalnie łódkę. Ja nie mogę, jak to się opłacało? Ja myślałem, że ta łódka tylko na start mi się przyda, nie? A to jest takie trzysta I Q przecież. Ła! Dobra. Yy, czy to jest powoli koniec odcinka? No powoli tak. No ale nie wiem, jeszcze chyba z tego pociągniemy tak dłużej niż tamte odcinki, no bo... Diaksy! Diaksy! I to ile? Najlepszy seed na świecie, przynajmniej dla mnie. Okej. Ale dobrze.
I co jeszcze? Koledzy do mnie dzwonią. Sorry. Ale teraz nie skończę odcinka. A nie mogę im tego powiedzieć normalnie, bo jak teraz zadzwonią, to możliwe, że usłyszycie ich głos, a to nie byłoby aż takie fajne na YouTubie. Bo nie wiem, czy ich rodzice, ich rodzice się zgadzają. A więc na tym, że znaleźliśmy dia diaksy, skończymy odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Akurat trwało dziesięć minut. To widzimy się w kolejnym odcinku z tej serii. Pa!